Jak zobaczyłam tutaj ludzi, atmosferę, jaka panuje i zostałam wolontariuszką tutaj. Nawet długo się nie zastanawiałam nad podpisaniem umowy wolontaryjnej. Są tu przede wszystkim ludzie, którzy chcą działać, którzy chcą coś robić. Traktujemy się tutaj jak taka jedna wielka rodzina. Bardzo się przyjaźnimy, nawet poza akcjami. Spędzamy tutaj całe dnie, gotujemy razem, sprzątamy. No i tak jakoś uczymy się. Nieraz jest tak, że spędzamy tutaj nawet całe niedzielę.
Każdy, kto, kto ma coś z siebie do dania, to daje to z siebie. Każdy na swój sposób. Ja akurat jestem dobra w szyciu na maszynie, w robótkach ręcznych.
Nie było to proste, droga, droga była wyboista, powiedziałbym, ponieważ Rada Miasta nie do końca była przekonana co do tej idei niejako karty seniora, strefy wolontariatu, ale w końcu udało się przekonać radnych. W końcu po dwudziestu latach mamy to, to miejsce, mamy tą strefę, gdzie mogą się spotkać seniorzy, wolontariusze, młodzież również, bo to są różne grupy wiekowe.
Przez te kilkanaście miesięcy udało nam się przeszkolić trzysta osób powyżej sześćdziesiątego roku życia w, w stawianiu pierwszych kroków w internecie czy obsłudze komputera. Udało nam się prawie setkę osób przeszkolić z podstaw angielskiego. Seniorzy z kolei uczą młodzież języka rosyjskiego, który teraz zaczyna być na topie. Wspólnie tworzą i kreują akcje, które są dedykowane mieszkańcom miasta małym, dużym i najstarszym. I także koordynatorzy strefy prowadzą program Chorzów sześćdziesiąt plus, z którego korzysta już dziesięć tysięcy starszych mieszkańców Chorzowa.